Witam, ja jestem Toro.pl,
Ej, dołącz do mnie. Ja 252.
a to jest kolejny odcinek z naszej zajebistej gry Blacklight Retribution.
Wojna.
O, znowu ta mapa. Pamiętasz tę mapę?
Aha.
Żal. Ciekawe, jak mi tym razem pójdzie.
Je, zabieramy. Flaga. I capture the flag.
O, to jest zajebiście szybka mapa. No to dobra, jedziemy. Wydawało mi się, że tutaj coś było. Pff.
Secure the fucking flag, I repeat.
Kurde.
Secure the fucking...
Dobra, mamy flagę. Chyba go mam osłaniać.
Co? Jakie haksy? Jeden z was teamu ma haki.
Wow! Nie blocz.
Kurna.
Wow!
Ej, on już przez ścianę zabił tam.
Jest! Dawaj flagę. Jak wziąć flagę? Dwa.
Podchodzi po prostu tak.
Jezu, żebym się wystraszył. Ja biorę flagę, on mnie od tyłu czy tam z przodu brał, akurat się na niego nie patrzyłem. Dobra, jedziemy dalej. Nic się chyba nie stało. Dobra. Kurde, znowu ten noktowizor. Wow! Uciekaj! Uciekaj! Nie blocz! Ale rozwaleni ładnie. Czekaj, gdzie tu jest wyjście?
Jakie haki, nie no, te dziecko mnie rozwala. Nie no, ten bobas mnie rozwala, no.
Nice, jak ja mam staty 3-1. Ładnie, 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 jedziemy, panowie. Aj, ale zdążyłem jednego zabić, widzisz?
<laughs>
Zdążyłem jednego zabić. Oż ty mendo jedna, to ty!
Sorry.
A, ty sparciłeś po prostu, bo ja akurat do ciebie nie strzelałem.
A, kurna.
<laughs> Masz!
Farciłeś, bo ja V wciskałem.
No, <laughs> uważaj. Kurwa, tyły mi coś robią.
O kurna, jakie farty.
<clears throat> O, mogę tutaj powstać. Zajebiście, zaraz tutaj kogoś rozdupcę. No i co to ma być? Jaki fart.
Żal.
Dobra, jestem na plusie i to mnie cieszy. To mnie cieszy, że jestem na... Kurwa, zaraz nie będę na plusie. Teraz ładuję, jak on biegnie. Dobra, gin. Udało mi się go zabić. Kurde, skąd oni strzelają? Jakbym jeszcze wiedział. Stąd pewnie. Flaga, flaga, flaga. Ty, ja go idę osłaniać. Czy coś takiego. Ten, kto ma flagę, to się go osłania, tak?
Mhm.
Aha, to idę go osłaniać. Kurwa, skąd? Gin, headshot!
Zostawał, ale jestem ubity. Fuck. Czekaj. Dobra. Czekaj. Remis dalej, <laughs> ale żal. Dobra, się kryję, bo ja ginę. O, widzę ci.
Swarcił.
Kurwa. Ale wam tyły... Nie, nie zrobią tyły. Myślę, że tyły wam zrobią. Oni idą po prostu dołem. O, już można. Nie blocz. Headshot. Jakiego mogłem nie trafić? Gdzie ja celowałem? Oj, będzie źle. Oj, gdzie są?
Jakie haksy, nie no. Żal z waszego teamu, ej. Facet mi przez ścianę zabija trzeci raz już.
Wow, jest, zginął! Tutaj szybciej! Bo... A, tyły mi zrobił. Zalamus. O, jestem na plusie i to będę powtarzał, dopóki nikt mnie nie zmieni statów, bo ja jestem na razie dość dobrych statach i dość dobrze mi idzie. Da się to robić? Da się. Idź, ale mi idzie dzisiaj. Dość dobrze mi dzisiaj idzie.
Kurwa.
Tam jest jeden, dobra. Giń, cwelu, jest! Kolejny frag. To ja rozumiem.
No jak cudem nie mogę go trafić?
Nie blocz, kurwa. Zasłaniał mi go, nie mogłem zabić. Ale ile ich tam się nasrało. Ilu was tam miało być?
Ach. Kampiłem w dupę.
A, dobra. Czekaj. Kurde, nie blocz. No, kto wizorek? Wiesz co? Aj, już myślałem, że ja...
Jakie haksy, ale nie no, wiesz to żal swojego teamu, kurna haksy wszyscy mają, ej. Stoją przy ścianie i zabijają mnie.
Jest, udało mi się... Nie blocz, co za nuby! O Boże.
No, reportuję się takich nubów.
Czekaj, a w sumie jestem na plusie. Chyba nie będę...
Ma.
Chyba na podium nie będę i tak przegrywamy.
Prawie.
Żal.
Ale się.
Giń.
Kurna, masz farta, bo miałem mało HP, bo pierwszą zabiłem.
Nie ma farta, bo ja jestem po prostu, wiesz, najlepszym graczem, patrz sobie.
Ta, lepszy, na 1 na 1 byś przegrał.
Co? Asysta? Ale KS-a mi zrobił.
Nie kamp, bo będziesz kamperem w przyszłości.
Kurwa, zdupca ich. Mucha jebana.
Nigdy nie bądź kamperem.
Co? Nie trafiłem go. Flaga. Wow, tam wszyscy są. Ale dostaję, już ucieka. Headshot. Ale fart! Tyły to ja też umiem robić, hopie. Tyły to ja też umiem robić.
Ta, tyły, jak ja ci prosto headshota strzeliłem, prosto w głowę.
No to, no, bo jak mi tyły robisz, ja nie zdążyłem się obrócić i ogarnąć.
A ty, ej, ty nie zrobiłem, bo to mój kompan ci zrobił tyły.
Oj.
A to drugi jeszcze nubek.
Gin. O, mam dość dobre staty, 15 do 11, ujdzie, ujdzie, ujdzie.
Ej, mnie nie Władysław.
Tutaj mi zrobił tyły.
Kurno, nie rozumiem tej broni.
No, jak cię nie mogłem trafić, ale byś, kurwa, bym cię zabił i to ja bym cię zabił.
<laughs>
To robot? Ty robot. Nie idę, nie idę.
Mhm, nice.
Musimy... Kurwa, przegrywamy jeszcze granat. Wkurwiamy tę mucha. Dobra. O, fuck, jaki fart. Chłopie, on dosłownie dwa strzały i by deadnął. Chłopie, to jest niemożliwe, jak oni mogą tak farcić.
No widzisz? A w twoim teamie jest jeden ten pierwszy, on ma haki, kurna, a i przez ścianę zabija ludzi. Żal mi tego faceta.
Czekaj, gdzie są wszyscy? Wow, ile ich tam was? Ile tam was jest?
Kurna, wygram?
A, przegraliśmy. Który ja w ogóle jestem w teamie? Tak daleko.
Taki sam jak ja.
No, ale ja mam lepsze staty, oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
No, a ja mam też lubię, ja mam lepsze niż twoje punkciki.
No, troszeczkę, boś ty ten nosił te flagi, a ja nie.
Ja nie nosiłem flagów, ja z tych, z zabójstw brałem wszystkie.
Czyli zobaczymy, ile dostałem GP, default, combat.
<coughs> Ja dostaję zawsze GP po 164 i zawsze mam 164.
146 GPE.
Czekaj. No. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, za niedługo będzie kolejny. Może za nim, nie wiem, jak będzie miał czas.
No.
No i pamiętajcie, subskrybujcie i łapkujcie.
No. Bitwa była dobra.
Nara.
No.